Ahora el camino pasó de ustedes.
Cześć, mam na imię Natalia i wraz z LOTOS Rally Team zapraszamy Was na naszą relację z rajdu Meksyku.
Hola a todos, bienvenidos a México.
Jesteśmy na zapoznaniu z trasą rajdu Meksyku. W ciągu 2 dni musimy opisać 4 dni rajdu. To jest bardzo wymagające. Oczywiście to dotyczy każdego rajdu, ale na tym jest szczególnie dużo jeżdżenia i bardzo mało czasu, zatem muszę uciekać. Później Wam opowiem więcej.
Znajdujemy się właśnie na odcinku Ortega w trakcie zapoznania z trasą. Kajetan z Maćkiem przejeżdżają tę drogę dwukrotnie, przygotowując notatki, które później podczas rajdu Maciek dyktuje Kajetanowi.
Zwijamy interes na razie. Oczywiście do zapoznania z trasą.
O kurczę, ale masz fajny obiad.
Smacznego.
To jest właśnie owoc ciężkiej pracy 2 dni na zapoznaniu Kajetana i moim. Jeszcze jak widzicie jest nieprzygotowane na czysto, ale na piątek rano wszystko będzie gotowe. To były wspaniałe 2 dni ze wspaniałym kierowcą. Do zobaczenia na odcinkach specjalnych.
To raczej nie wyda.
Urządzenie, które monitoruje zapoznanie, sprawdza, czy jedziemy po dobrej trasie i czy nie przekraczamy dozwolonej prędkości, gdyż zapoznanie nie jest treningiem i jedziemy w ruchu ulicznym i musimy przestrzegać przepisów o ruchu drogowym.
Dlatego nigdy nie przekraczamy prędkości.
Do zobaczenia.
Rajd Meksyku to nie tylko wymagające odcinki specjalne, ale również piękne, kolorowe i wyjątkowe miejsca, jak widoczne za mną Guanajuato. Zobaczcie sami.
Jak widzicie, samochód rajdowy jest już gotowy do startu. Czeka na wyjazd na pierwszy odcinek specjalny. Natomiast tam trwa odprawa naszej załogi z inżynierem, z zespołem tunera. Ustalają strategię, omawiają wszelkie techniczne kwestie związane z samochodem przed wyjazdem na dzisiejszy odcinek, pierwszy odcinek w rajdzie Meksyku. Jesteśmy w samym sercu głośnego i ruchliwego Guanajuato. Zmierzamy w kierunku pierwszego odcinka specjalnego, odcinka rozpoczynającego rajd Meksyku. Chodźcie z nami! To właśnie tutaj, w podziemiach miasta Guanajuato, rozpoczyna się prawdziwa rywalizacja. Zobaczcie, jak poszło naszej załodze, Kajetanowi i Maćkowi. El Chocolate, bo tak właśnie nazywa się odcinek, na którym jesteśmy. Wspina się niemalże na wysokość 2700 metrów nad poziomem morza, a pomimo tego nie jest to najwyższy punkt tego rajdu.
No jest to rozczarowujące, jeżeli problemy techniczne nękają cię od wyjazdu z serwisu. Mam nadzieję, że mechanicy po prostu trafią, bo trochę jest to taka loteria, co to jest. Wiemy, co się dzieje, jak się dzieje, jakie są efekty końcowe, ale nie wiemy, dlaczego tak jest.
Dobra, ja jestem. Przyspieszę cały czas tak samo, zaufaj mi. Cały czas tak samo. Bo nic się nie zmienia po prostu. Pozytywy są takie, że potrafiliśmy wygrać odcinki specjalne. Natomiast na pewno nie jest to satysfakcjonujące, że cały czas jednak mamy trudności z samochodem. Każdy rajd to zupełnie inna historia, która zaczyna się długo przed pierwszym odcinkiem specjalnym. Przygotowania angażują ponad 20 osób i rozpoczynają się kilka miesięcy wcześniej. Przed każdą rundą spędzamy setki godzin. Pracujemy często we dnie i w nocy, wylewając litry potu, by móc walczyć na równi z równym z najlepszymi zawodnikami na świecie. Gdy na przeszkodzie staje problem, którego nawet nie widać, uniemożliwiając nam pokazanie pełnego potencjału, można czuć niedosyt, a nawet rozgoryczenie. Jednak stając na starcie kolejnego odcinka, pamiętając o całej włożonej pracy, wspierany przez najlepszych ludzi tworzących zespół, wiedziałem, że muszę zapomnieć o tych wszystkich kłopotach i dać siebie absolutnie wszystko. Takie sytuacje budują charakter i hartują ducha. Nie można się poddawać, a drogą do sukcesu jest ciągłe próbowanie, bo tylko wytrwałość i determinacja doprowadzą nas do celu. Tego nigdy nam nie zabraknie, bo mamy was, kibiców, którzy dopingujecie nas i wspieracie. To przede wszystkim dla was tworzymy tą historię. Dziękuję, że jesteście z nami.